Szanowni Państwo, spod polskiego Sejmu serdecznie namawiam. Marsz patriotów, osób o poglądach konserwatywnych, osób, którym leży na sercu dobro Polski. Spotkajmy się, godzina dwunasta, rondo generała de Gaulle'a. Przemaszerujmy w imię bezpiecznej, suwerennej, zawsze dumnej Polski. Idźmy w tym marszu wspólnie z Karolem Nawrockim. Godzina dwunasta, rondo generała de Gaulle'a. Spotkajmy się w niedzielę.
Zapraszamy również zwolenników Konfederacji. Zapraszamy wszystkich tych zwolenników tych partii, które środowisko Rafała Trzaskowskiego chce zdelegalizować, tak jak mówił Szczerba.
Głosowałeś na Sławomira Mentzena? Posłuchaj, jak nazywa cię człowiek Rafała Trzaskowskiego.
Elektorat Mentzena, antysemicki, e, prorosyjski, proputinowski, e, antyukra...
Przecież pan teraz działa na szkodę Trzaskowskiego.
Spokojnie. E, nie, przepraszam.
Oni was wyzywają od ruskich onuc. Oni mówią, że wy jesteście jakimiś poplecznikami Putina. Coś takiego? Czy się zgadzacie na coś takiego? My się na to nie zgadzamy. Jesteśmy za tym, żeby Polska była po prostu normalnym krajem w środku Europy, a nie jakimś polem lewackich eksperymentów.
Czołem Wielkiej Polsce, katolickiej, konserwatywnej, dumnej z tradycji swoich wielkich ojców, założycieli polskich bohaterów, tych, którzy polegli za to, żebyśmy mogli żyć w wolnym, niepodległym, demokratycznym kraju. Niedziela, godzina dwunasta, rondo generała de Gaulle'a. Widzimy się.
Widzimy się, drodzy.